Ostatnio podziwiał pan S siedemnaście, a teraz gdzie jesteśmy?
Jesteśmy na nowej S osiem, którą niedawno przerobiliśmy z krajówki na ekspresówkę, a na niej wiadukty, mosty, kładki dla pieszych i siedem węzłów. Po takiej drodze to się jedzie jak po maśle, proszę pana.
I to wszystko było współfinansowane ze środków Unii Europejskiej?
Tak, dokładnie.
I pewnie jeszcze z programu Infrastruktura i Środowisko.
Mhm.
To rzeczywiście największy program w historii Unii. I czy dobrze się domyślam, że tutaj również natrafiono na znaleziska?
Dobrze się pan domyśla i to bardzo wyjątkowe.
To może mi pan o nich opowie.
Stop, stop, stop. Tutaj wysiadam.
Ale wykopaliska! Ale wykopaliska!
Widzi pan kapliczkę po drugiej stronie?
Widzę, ale...
I człowieka przy kapliczce pan widzi?
Tak, ale wykopaliska!
Tam się pan wszystkiego dowie.
Przepraszam bardzo, chciałem pana spytać.
A wie pan, że na tym odcinku drogi ekspresowej S osiem wybudowanej przy wsparciu środków europejskich sto lat temu przesuwali się polscy żołnierze, którzy brali udział w wojnie polsko-bolszewickiej. Dwóch żołnierzy, którzy zginęli w czasie walk w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, zostało pochowanych dokładnie w miejscu, gdzie obecnie przebiega droga ekspresowa S osiem i rodzina jednego z tych żołnierzy postanowiła wybudować kapliczkę w miejscu, gdzie został pochowany.
Tę kapliczkę?
Tak, dokładnie mówię o tej kapliczce. Ona stała w tym miejscu i stała w pasie kolizji z nowo wybudowaną drogą S osiem i musieliśmy ją z tego miejsca przesunąć w całości w to miejsce.
Ale co z poległymi żołnierzami?
W takim momencie pojawiają się archeolodzy, ponieważ są to szczątki ludzkie, które wymagają specjalnego traktowania, tym bardziej to są polegli polscy żołnierze, którzy walczyli o niepodległość. Przeprowadzono tak naprawdę badania archeologiczne, aby móc ich wyciągnąć z ziemi, a potem móc ich pochować na cmentarzu.
A czy poza szczątkami ludzkimi udało się odnaleźć jakieś rzeczy?
Rzeczy osobiste żołnierzy oraz pewne elementy oporządzenia wojskowego. Nie znaleźliśmy tylko i wyłącznie broni, ponieważ ona była potrzebna do dalszej walki z przeciwnikiem.
Ale te rzeczy mogłyby nam opowiedzieć niejedną historię, prawda?
Oczywiście, że mogłem powiedzieć niejedną ciekawą historię, ale żeby to opowiedzieć, musiałbym pana zabrać do pewnego ciekawego miejsca. Gotów?
Gotów. Ci dwaj żołnierze z Trzcianki. Kim oni byli?
Byli to żołnierze z dwieście pierwszego Pułku Ochotniczego Piechoty, którzy polegli w wojnie z Sowietami na początku sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Był to podporucznik Tadeusz Wagner oraz ochotnik Józef Jerzyński.
A czy wiemy, jak ci ludzie żyli?
W lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Sowieci docierali do ziem centralnej Polski. Powołano armię ochotników. Byli wśród nich ludzie bardzo młodzi, ludzie często bez żadnego doświadczenia, e, życiowego, a teraz stanęli do walki na śmierć i życie z okrutnym wrogiem. Rzeczy te pochodzą z ekshumacji ich mogiły pod kapliczką koło Trzcianki. Poza tymi pamiątkami również pozostały w dobrym stanie zachowane trzewiki żołnierskie dobrej jakości oraz druk apteczny z czytelną nazwą apteki, ulicą, ale jest on w konserwacji i jeszcze pozostawia sporo, sporo zagadek.
Te wszystkie znalezione przedmioty kryją w sobie wiele historii, tajemnic, życiorysów.
Tak, historia tych poległych żołnierzy nie zakończyła się w mogile pod Trzcianką, ale na cmentarzu wojskowym w Brańszczyku.
Znajdujemy się w Brańszczyku, na cmentarzu, na którym pochowano naszych żołnierzy ekshumowanych w czasie prac archeologicznych. Pochowano ich w asyście Wojska Polskiego z pełnymi honorami, tak jak powinno się chować bohaterów.
Dzięki waszym badaniom ci dzielni ludzie odzyskali swoją tożsamość i w końcu znaleźli godne miejsce wiecznego spoczynku. To piękne.
Tak, teraz już wiemy, dlaczego trasa ekspresowa S osiem nazywana jest trasą bohaterów Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Przebudowa drogi krajowej numer osiem na drogę szybkiego ruchu to kolejny krok do ukończenia sieci dróg ekspresowych w Polsce. Gdyby nie ta inwestycja, dofinansowana z funduszy europejskich, kto wie, może wiele z tajemnic naszej historii nie zostałoby odkrytych do dzisiaj. Ale program Infrastruktura i Środowisko to nie tylko projekty transportowe. Z jego środków finansowane są również działania na rzecz sektorów energetyki, środowiska, zdrowia i kultury. Po szczegóły na temat projektów i obszarów wsparcia programu zapraszamy na pois kropka gov kropka p l. Materiał filmowy współfinansowany ze środków Funduszu Spójności i Budżetu Państwa w ramach pomocy technicznej Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia.